Andrzej Bargiel. Trzykrotny mistrz Polski w skialpinizmie, trzeci w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata oraz rekordzista świata w biegu Elbrus. Jego największym sukcesem jest projekt K2 Sky Challenge 2018. Jest pierwszym człowiekiem, któremu udało się zdobyć szczyt K2 i zjechać na nartach z jego wierzchołka. Cześć Andrzeju!
Cześć.
Czekaliśmy na ciebie.
Miło mi, a mogę wiedzieć dlaczego?
No bo słyniesz z tego, że wchodzisz bardzo wysoko, więc kto jak nie ty ma się wspiąć na szczyt naszej tabeli wyników.
No tak, to postaram was się nie zawieść.
Duża presja, ale wierzymy, że dasz radę. Przejdźmy do zasad. Masz 65 sekund. W tym czasie musisz odpowiedzieć na jak największą liczbę pytań. Te dzielą się na kategorie. Pytania o totalizatorze sportowym są punktowane podwójnie.
To dobra, zaczynajmy.
Zaczynamy? Okej, uwaga, czas, start. Kempo to japońska sztuka walki czy jedna ze zdrapek totalizatora sportowego?
Jedna ze zdrapek totalizatora sportowego?
Ile drużyn liczy Polska Liga Futbolu Amerykańskiego? 13 czy 9?
13?
Od kiedy totalizator sportowy posiada certyfikat odpowiedzialnej gry? 2013 roku czy 2018 roku? Ile łącznie medali w boksie zdobyła Polska na wszystkich Igrzyskach Olimpijskich?
2013 roku.
33 czy 43?
43.
Pojęcie obecne zarówno w boksie, jak i elektronice to zwarcie czy uziemienie?
Tak, zwarcie.
W którym roku nastąpiła zmiana nazwy Dużego Lotka w Lotto? 2001 czy 2009?
2009.
Wyścigi konne zwane derbami zostały wymyślone w Anglii. W którym roku? 780 czy 802?
1780.
Anita Włodarczyk to pierwsza kobieta w historii, która w rzucie młotem przekroczyła odległość 60 metrów czy 80 metrów. O której godzinie odbywają się losowania gier Lotto?
80 metrów.
14 i 21:50, 13 i 15:30.
14 i 21:50.
Jaki medal zdobyła w Tokio wioślarska czwórka podwójna kobiet? Brązowy czy srebrny?
Srebrny.
Pierwszy Polak w historii, który wywalczył dwa złote medale podczas tych samych igrzysk zimowych, to Kamil Stoch czy Adam Małysz?
Oczywiście Kamil Stoch.
Od kiedy totalizator sportowy współpracuje z PKOL? Od 94 roku czy 96 roku?
Od 94 roku.
Czas stop! No i jak było?
To ty mi powiedz, znasz odpowiedzi.
<laughs> Nie no, ale pytam bardziej o wrażenia.
No, wydaje mi się, że było dobrze. Mam nadzieję, że nie dałem ciała.
Na pewno nie, Andrzej. Dziękujemy bardzo za udział i do zobaczenia.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.